Cześć. No na początek oczywiście wielkie dzięki za ostatniego live'a. Um, dzisiaj, moi drodzy, chciałbym powiedzieć parę słów o chamstwie, prostactwie PiSu. No, o tym nieraz mówiłem i pewnie nieraz będę mówił, ale dzisiaj chcę się skupić na Budaprenie Terleckim. Jak pewnie słyszeliście, opozycjonistka, kandydatka na prezydenta Białorusi, która notabene wygrała wybory, no ale jak wiecie, zostały tam oszukane. No chodzi o to, że Cichanouska spotkała, jest obecnie w Polsce, spotkała się z, Trza- z Trzaskowskim. Terlecki na to, to niech szuka pomocy w Moskwie. To taki wstępik. A konkrety. Przebywająca w Polsce Swietłana Cichanouska, była kandydatka na prezydenta Białorusi, spotkała się w piątek między innymi z prezydentem Dudą, no i oczywiście z prezydentem Warszawy Rafałem Trzaskowskim. Zdaniem wicemarszałka Sejmu Terleckiego, z PiSu oczywiście, jeśli Cichanouska chce reklamować antydemokratyczną opozycję w Polsce, to niech szuka pomocy w Moskwie. No, powiem wam, gbur, prostak, cham, bydle. No tak mogę skomentować jego słowa. Yy... Duda spotkał się z liderką białoruskiej opozycji w Belwederze. Tematami rozmowy, rozmowy była aktualna sytuacja na Białorusi oraz możliwość wsparcia działań białoruskiej opozycji. Jak powiedział Duda, życzymy jak najlepiej naszym sąsiadom, chcemy, by Białoruś była państwem demokratycznym, suwerennym, niepodległym, chcemy, by sami decydowali o sobie i wybierali y, drogę, którą chcą podążać.
W spotkaniu z Dudą też wziął udział białoruski opozycjonista Paweł Łatuszka. No ale to tak, że na wstępie tutaj o tym powiedziałem, że ta pani nie spotkała się tylko z Trzaskowskim, ale też z samym Dudą i wtedy wszystko było okej. No ale Cichanouska spotkała się jednak też w piątek z Rafałem Trzaskowskim. Razem spotkali się z dziennikarzami na konferencji prasowej w hotelu Bristol. Białorusinka mówiła o symbolicznej dacie spotkania z prezydentem Warszawy. Jak powiedziała, to symboliczne, że spotykamy się na konferencji prasowej czwartego czerwca, w dniu, w którym w osiemdziesiątym dziewiątym roku demokratyczne siły w Polsce pokonały reżim w pierwszych częściowo wolnych wyborach. Naszym celem na Białorusi jest przeprowadzenie wolnych wyborów, które będą początkiem nowej demokratycznej Białorusi. Trzaskowski zapewnił z kolei, że jako samorządowiec stara się pomagać Białorusinom. Liderka białoruskiej opozycji uczestniczyła też w uroczystościach odsłonięcia pomnika Solidarności w Warszawie. Oprócz Trzaskowskiego byli tam wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska, wicemarszałek Sejmu, Senatu Bogdan Borusewicz, Henryka Krzywonos, Barbara Labuda oraz inicjator i fundator pomnika Solidarności, prezes Fundacji imienia Ronalda Reagana Janusz Drosiewicz. Spotkanie Cichanouskiej z Trzaskowskim i innymi przedstawicielami opozycji w Polsce, tak jak wspomniałem na początku, na Twitterze skomentował Terlecki. I jak napisał, jeżeli Cichanouska chce reklamować antydemokratyczną opozycję w Polsce i występować na mitingu Trzaskowskiego, to niech szuka pomocy w Moskwie. No kurde, no, no hamidło, no prostak, po prostu pro, prostak. Jak dodał, jak dodał Terlecki, my popieramy taką białoruską opozycję, która nie staje po stronie naszych przeciwników. To chciałbym, nie wiem, przemilczeć, ale nie mogę. I tutaj dodam coś od siebie, bo powiem wam, że no szlag mnie trafił, jak ten Gość z, z przećpanym mózgiem y, zaczął wypisywać takie brednie. Terlecki w wyborach zdobył tam około dziesięć tysięcy głosów. I taki ktoś śmie mówić, że Trzaskowski, który zdobył ponad dziesięć milionów głosów wyborczych, jest niedemokratyczną opozycją. Nie wiem, czy on był naćpany, czy nachlany, czy on po prostu jest popierdolony. Ten cały wpis Terleckiego wywołał lawinę no, negatywnych komentarzy. W normalnym, demokratycznym kraju za taki wpis wicemarszałka Sejmu byłaby na, natychmiastowa dymisja, no ale to by było w normalnym, demokratycznym kraju, a nie w Republice Bananowej, jaką jest teraz Polska, którą PiS uczynił. No ale przecież PiSowi od dawna bliżej do, przecież do standardów Łukaszenki niż do białoruskiej opozycji. Terlecki, pomijając jego zachowanie, podłość, chamstwo, politycznie on popełnił po prostu polityczne harakiri. No on, on jest politycznie niegodny sprawowania funkcji wicemarszałka Sejmu. No a tak po ludzku jest po prostu podły, no bo nie wiem, jak to yy, inaczej można nazwać. To jest po prostu niebywałe, że tak człowiek, jeden z, z najwyższych szczebli w rządzie, może wypowiadać się publicznie w taki sposób. No, to jest jak dla mnie no, kompletny odlot. Inaczej mówiąc, w mojej ocenie słowa Terleckiego o Swietłanie Cichanouskiej to jest hańba dla polskiego Sejmu i polskiej dyplomacji. Bo podczas gdy w całej Europie siły polityczne solidarnie sprzeciwiają się reżimowi Łukaszenki, szef klubu PiS atakuje liderkę białoruskiej opozycji, wysyłając ją do Moskwy. No i tutaj, żeby była jasność, żadna okoliczność lub y, słabość, y, jaka towarzyszyła Terleckiemu, y, gdy siedział na tym swoim Twitterze, nie tłumaczy go z tych słów. Za taki komentarz powinien, gdyby miał honor oczywiście i zwykłą godność ludzką, po, powinien zrezygnować z funkcji i złożyć mandat poselski, no ale do tego trzeba mieć godność.
I tutaj Polacy powinni oczekiwać takiej stanowczej reakcji nawet Morawieckiego na te haniebne słowa, a od Kaczyńskiego po prostu wyciągnięcia konsekwencji wobec szefa swojego klubu. No ale to oczywiście są mrzonki, bo do takiego czegoś nie dojdzie. No nie dojdzie tylko dlatego, że to są ludzie PiSu, a ludzie PiSu nie mają godności. I powiem wam, że na początku myślałem, że to jest fake jakiś. No ale niestety okazało się, że nie. To jest prawdziwy wpis na koncie wicemarszałka Sejmu, jednej z najważniejszych i najbardziej wpływowych postaci w obozie władzy w Polsce. Ze wschodu nadciąga zmiana, czekają nas trudne czasy, po, potrzebujemy sojuszników. Potrzebujemy mądrych, dalekosiężnych decyzji, potrzebujemy budowania mostów, musimy wspierać ludzi i organizacje, których cele są podobne do naszych. Tymczasem Terlecki nie widzi niczego poza tą pisowską piaskownicą. Popycha wręcz liderkę białoruskiej opozycji w ręce Putina, bo nie podoba mu się, że spotkała się z jednym z liderów opozycji w Polsce. Tak w cudzysłowie mówiąc, opozycji, którą zupełnym przypadkiem Terlecki nazywa antydemokratyczną. No, podobnie jak antydemokratyczną opozycję nazywa w Rosji Putin. Już nie wspomnę o Łukaszence. I to nic, że na przykład Cichanouska spotkała się również z prezydentem Dudą. Spotkanie z Trzaskowskim ją już przekreśla. Terlecki nie będzie już wspierał antyłukaszenowej <laughs> opozycji na Białorusi. I niech K G B porywa, morduje, skoro śmią spotykać się z, z prawdziwym wrogiem demokracji, czyli prezydentem Warszawy Rafałem Trzaskowskim. No, to jest chyba taka lo- porąbana logika Trzaskowskiego i pisowców.
I tutaj no, trzeba też podkreślić, że to jest dramat polskiej polityki zagranicznej. O całkowicie nieskutecznej i nie, próbu- nie próbującej już nawet czegokolwiek budować wokół Polski. To jest dramat polskiej polityki, w której rządzą totalni amatorzy. To jest dramat nas wszystkich, bo tak notabene wszyscy za to zapłacimy malejącym bezpieczeństwem kraju oraz słabnącymi z dnia na dzień wpływami Polski gdziekolwiek, od Brukseli po Waszyngton. Terlecki jest złośliwym wybrykiem natury, dowodem na to, że jednak istnieją granice człowieczeństwa. Dla mnie to jest, krótko mówiąc, odrażająca karykatura człowieka. Rysio, pseudonim Pies, jaki kiedyś miał, tak naprawdę chyba niewiele się zmienił w tych swoich zwidach alkoholowo-narkotyczno-klejowych. Bredzi, no, jakieś bzdury. Jedno się tylko zmieniło. Dawniej po libacjach, ćpaniach i wąchaniach wypoczywał na chodnikach przed Jamą Michał, Michalkowską na Floriańskiej bądź przed jaszczurami i baranami na głównym rynku. Dzisiaj natomiast zajmuje poczesne miejsce na wycieraczce prezesa albo w kuwecie jego kota. Taka jest różnica. Na wpis Terleckiego wypowiedziała się oczywiście sama zainteresowana Cichanouska i komentuje wpis Terleckiego o szukaniu pomocy w Moskwie krótko. To nie jest, jak powiedziała, to nie jest w porządku. Ym, powiedziała tak: nie sądzę, że to w porządku wobec sytuacji, w której są Białorusini, powiedziała Cichanouska. Zapytana o, no tak delikatnie mówiąc, kontrowersyjny wpis Terleckiego. Po tym, jak liderka białoruskiej opozycji spotkała się z Trzaskowskim, to już jak wam mówiłem, Terlecki ten swój, te swoje wymiociny wrzucił na Twittera. No i jak powiedziała dziennikarzom Cichanouska, to w kilku zdaniach, bo streści, znaczy skomentowała te wymiociny Terleckiego. Powiedziała coś takiego: nie sądzę, że to w porządku wobec sytuacji, w której są Białorusini. Istnieje absolutne porozumienie wśród wszystkich ugrupowań politycznych sprzeciwiających się wobec tego, co się dzieje na Białorusi. Białoruś jednoczy w tym szczególnym momencie W tym momencie kraje się jednoczą, partie się jednoczą. I chcę to powiedzieć jeszcze raz. Białoruś się jednoczy i doskonale wiadomo, co jest białe, a co jest czarne. Teraz nie walczycie między sobą, tylko dla Białorusinów i razem z Białoru- Białorusinami, podkreśliła Cichanouska. Także no chyba najlepszy komentarz. Nie wiem, czy coś mogę jeszcze do tego dodać, ale myślę, że tu chyba ujęłem wszystko, co miałem do ujęcia o tym panu od Budaprenu i, i pani opozycjonistki z Białorusi. No, mógłbym parę słów wrzucić, ale i tak myślę, że już dużo powiedziałem i chyba troszkę czasami przyostro, no ale jak się czyta czy słucha wypowiedzi tych pisowskich miernot, to się przysłowiowy scyzoryk w kieszeni otwiera. Cichanouska jeszcze powiedziała takie słowa, które no, mi się wydaje są dość, dość trafne. Tu chodzi o te wymiociny Terleckiego na jego Twitterze. A powiedziała coś takiego. Jest to dość dziwna sytuacja, ponieważ staramy się spotkać ze wszystkimi siłami politycznymi. Białoruś tak naprawdę powinna łączyć, a nie dzielić. W krajach demokratycznych co do Białorusi wszystkie partie polityczne łączy konsensus i mają jedną wspólną opinię co do co się tak naprawdę na Białorusi dzieje. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak to skomentować. No ja wam powiem, że no nie dziwię się, że nie wiem, jak to skomentować, bo, bo ciężko coś, coś takiego skomentować, co odwalił Terlecki. No to żaden zdrowy umysł tego nie, raczej nie ogarnie. No a tak już podsumowując, bo dzisiaj się troszkę rozgadałem, ale no taki temat dość bulwersujący wydaje mi się. Tak podsumowując, szef największej frakcji parlamentarnej mówi do liderki demokratycznej Białorusi, zwycięzcy, zwycięzczyni wyborów prezydenckich, żeby szukała pomocy w Moskwie. Trzeba tu przypomnieć, jej mąż od roku jest politycznym więźniem Łukaszenki. Reżim Łukaszenki dziesięć osób już zamordował, trzydzieści tysięcy jest represjonowanych. Można powiedzieć, że PiS zaczyna pokazywać swoją prawdziwą twarz. No i moi drodzy, To jest takie dość ważne. Pamiętajmy, aby przez chamstwo Terleckiego nie stracić z oczu afery Obajtka. Przez Obajtka nie zapomnieć o Szumowskim i Cieszyńskim. Przez nich o wyborach kopertowych, a wybory niech nam nie przysłonią Ostrołęki. Ostrołęka niech nam nie przysłoni nepotyzmu, nepotyzm Srebrnej, a Srebrna dwóch miliardów dla T V P i tym, po, i tym podobne y, sytuacje. Można by było długo wymieniać. No, nie ma dnia bez afery, nie ma dnia bez przekrętów, nie ma dnia bez skurwysyństwa podczas rządów PiS. No i myślę, że tym akcentem <laughs> zakończę ten temat. No, troszkę się rozgadałem, przepraszam. Także dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za live'a. No i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć.